A, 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 ja nie chcę umierać! A! Nie! Gdzie do cholery jest stolec?
Ale po co ci moje gówno?
Kapitan Stolec, idioto.
Kto mi znowu przerywa sranie? O co chodzi, ha?
Przerażający stwór. Kamienny krąg. Śmierć i zniszczenie. Ledwo uciekłem.
Ach, ci młodzi rycerze, wszystko trzeba robić za nich.
Nie, tylko nie to! Aaaa!
Będę cię jeść przez całą wieczność.
O nie, kapitan zaliczył zawał. Brał za dużo ruskiej wiagry.
Antyimpotentus dziesięć. Ruszy twą pytę. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.